Cześć kochani, z tej strony Scarlett, witam was bardzo serdecznie na moim kanale i zapraszam was na kolejny odcinek The Sims 4 Wyzwanie Rzymskie. Właściwie to wyzwanie Albionu, epoka rzymska, ale wiecie, że te epoki tutaj, one niespecjalnie są ze sobą powiązane, więc poniekąd to wyzwanie rzymskie. Zacznijmy od tego, że przypominam wam, że jeżeli jesteście zainteresowani zasadami wyzwania Albionu, to odsyłam was na nasz serwer na Discordzie, gdzie na serwerze na Discordzie znajdziecie wszystkie potrzebne informacje. Jest tłumaczenie też pierwszych trzech epok. Jeśli chodzi o zasady takie oryginalne, je znajdziecie w opisie, ponieważ w oryginale to wyzwanie nazywa się Wielkim Brytyjskim Challenge'em Historycznym, czy jakoś tak. Nazwa wyzwania Albionu została wymyślona przez nas, po pierwsze, żeby to skrócić, a po drugie, żeby było takie bardziej nasze, tak można to nazwać, wiecie, nie? Że coś takiego, nie wiem, wydaje mi się, że ta nazwa wyzwania Albionu też fajnie się już przyjęła. Pamiętajcie o zostawianiu komentarzy i łapek. W ogóle ktoś mi zwrócił uwagę, że komentarze to najlepiej zostawiać tak, żeby 7 wyrazów tam było? Czy coś w tym stylu?
Coś jakoś tak, więc jeżeli chcecie zostawić komentarz, to nie wiem, napiszcie, że jaka u was jest pogoda chociażby. <laughs> A nie wiecie co innego napisać. Pamiętajcie o zostawieniu też łapki i o subskrypcji kanału, jak też i o wspieraniu, jeżeli chcecie dostawać dodatkowe informacje. Wspieranie jest dobrowolne, w sensie włączacie też kiedy chcecie, wyłączacie kiedy chcecie. Jeżeli na przykład włączyliście i chcecie być tylko na miesiąc, to możecie od razu je wyłączyć i przez ten miesiąc i tak macie dostęp do serwera na Discordzie. Także jak macie opłacony miesiąc, to cały ten miesiąc jest dla was do użytku, niezależnie kiedy zrezygnujecie z tego wspierania. Płatności są obsługiwane przez YouTube'a, ja nie mam wglądu do żadnych waszych danych oprócz waszych ników, a tak to nawet nie dostaję powiadomienia, jak włączacie wspieranie, <laughs> więc to jest totalnie, wiecie, anonimowe. Jeżeli chodzi o mnie, tylko niki i tylko wasze zdjęcia, awatary mam we wglądzie. No i czy coś jeszcze? Chyba tyle. Chyba możemy już przejść. A ja was witam nie bez powodu tutaj w Oazie Zdrój, która to Oaza Zdrój była budowana przez was i przyznam, że trochę ją zaniedbałam, ponieważ zapomniałam zupełnie o tym, że przecież miałam tutaj jeszcze wrzucić resztę budynków i miałam wrzucić jeszcze rodziny. Przyznaję się bez bicia, totalnie zapomniałam, wypadło mi to z głowy, żeby przeglądnąć te wasze prace pod tagiem wyzwanie Albionu, więc muszę to koniecznie nadrobić, a wy przypominajcie mi o takich rzeczach, bo ja jestem bardzo zapominalską osobą, niestety, ale oprócz tego, że stwierdziłam, że zapomniałam w ogóle zupełnie o tym temacie, jeżeli chodzi o wyzwanie epoki rzymskiej, no, dużo się działo u mnie, więc może to być tym spowodowane. I rozwaliło mnie to, po prostu mnie to rozwaliło. W naszym koloseum, które bodajże Adesu stworzył, jest stado psów. I ono tutaj jest bez dorosłych simów. I ja nie wiem, jak to się zadziało, ale one sobie tutaj żyją, więc mamy w Koloseum psy. Rozwala mnie to, ej, powiedzcie mi, czy wy też tak macie. W ogóle mam bransoletki, mam krótki rękaw, będą uderzać. I sąsiad jeszcze coś za ścianą wierci, więc możecie słyszeć, chociaż może, znaczy nie wierci centralnie obok mnie, ale dalej, ale jest taki dźwięk, więc możecie czasem słyszeć. Natomiast powiedzcie mi, czy wy też tak macie, że w waszych rozgrywkach, jak macie gdzieś szachy, to za każdym razem jak wchodzicie do rodziny, to oni grają w szachy? Bo to jest po prostu fenomenalne dla mnie. I tak, pewnie już to zauważyliście tutaj, tę pieluchę, bo tak, Marcela, ja już to wiem, jest w ciąży. Jest w ciąży, tylko jeszcze Marcela jakby o tym oficjalnie nie wie i nie wie o tym oficjalnie Kato, więc tak. A Kato, ty masz iść do roboty! Katosław! Kacina! Idź! Sio do pracy, ale ty nie masz sprawności fizycznej na maksa. No Kacina, no wiesz co, ale idź do pracy. No, także Marcela jest w ciąży, Marcela jeszcze o tym nie wie.
Kato o tym tym bardziej nie wie. I jak wiecie z cutsceny, Kato niespecjalnie jakieś dzieci chce mieć. I ja wam muszę to wyjaśnić, ej, bo wy tak nie załapaliście niektórzy, o co chodzi i bardzo jest to martwiące, ale też z drugiej strony wiem, że czasami trzeba pewne rzeczy powiedzieć, ponieważ no wtedy też łatwiej łapiecie kontekst, a nie zawsze z cutscen idzie wszystko wyczytać, no to nie jest takie proste wbrew pozorom. Czasami też ja nie do końca dobrze swoje myśli wam tu przekazuję, więc chodź Marcela tutaj, chodź, chodź, żebyśmy mieli piękne tło i w ogóle ty się powinnaś jakoś ładnie ubrać. I ja już wam tłumaczę, bo to nie chodzi o to, że Kato jest wredny, podły, okrutny, zły, znaczy dobra, może jest też, ale on ma traumatyczne wspomnienia z tym związane i wiecie, on jak słyszy w ogóle o jakichś dzieciach i itp. Itd., to on ma w głowie swoją mamę, która, no wiecie, jaki miała los, ponieważ oglądaliście, mam nadzieję, poprzednie odcinki i dla niego to jest jednoznaczne z tym, że jest jakaś powtórka z rozrywki, no bo Marcela, tak jak jego mama, którą opisywał, też ma taką drobną sylwetkę, jest tak delikatna, ulotna, pierdu, pierdu eteryczna. Wiecie, o co chodzi. I on na początku, bo ktoś tam napisał komentarz, że mogliby wcześniej o tym porozmawiać, bla, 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 jak małżeństwo, coś tam, coś tam, no to wiadomo, że ten temat jest istotny. Ale oni o tym nie porozmawiali, bo Kato wcześniej nie był w Marceli zakochany. On teraz to do niej czuje, w sensie albo sobie to uświadomił, jak zwał, tak zwał. I dla niego to teraz jest przerażające. Nie w momencie, kiedy ktoś mu powiedział, że ma jakąś typiarę poślubić, bo wtedy no to ona mu tam była obojętna i jakkolwiek to nie brzmi bestialsko, no to nie skupiał się na tym. Ale w momencie, kiedy stwierdził, że Marcela to jest jego miłość, no to on zaczął, mu się ta taka trauma, która mu się zrobiła, zaczęła wychodzić na pierwszy plan, więc on kocha tę Marcelę i chciałby dla niej jak najlepiej. O, mam powtórkę strojów. I chciałby dla niej jak najlepiej, ale on w głowie ma to, co się stało z jego mamą. Więc on dlatego nie chce, albo chce tego unikać, jak tylko może, żeby właśnie nie narażać Marceli. Nie po złości. Przynajmniej tak to wyglądało, jeżeli chodzi o poprzednią cutscenę. I mam nadzieję, że już to rozumiecie. Jak się wrócicie do tych odcinków, to będziecie mieć załapany cały kontekst. Tamten odcinek, gdzie on siedział na cmentarzu, opowiadał o swojej mamie, więc jeszcze ten odcinek, gdzie Marcela coś tam o dzieciach mówiła, że tam Kato dobrym byłby ojcem, pierdu, pierdu. No Kato nie uważa siebie w ogóle za dobrego ojca, bo on jest gladiatorem, jest różne rzeczy z ludźmi robi. W ogóle fajnie jest o tym opowiadać, unikając ograniczeń YouTube'a. I no, On ma mnóstwo takich traum w sobie, więc dla niego to jest w ogóle koniec. A nie taki koniec, że po prostu Marcela no nie może, bo nie, bo on sobie tak wymyślił, tylko... Znaczy wymyślił sobie, ale wiecie, o co chodzi, mam nadzieję już. Że to jest coś głębszego, aniżeli zwykłe zakazywanie, bo tak. Także mam nadzieję, że już teraz lepiej będziecie sobie łapać kontekst tego wszystkiego, kontekst tego zachowania Katosławy. No, Marcela, umyjesz ręce tutaj, czy ty będziesz gdzieś tam szła? Ja jej nie robię, żeby robiła test ciążowy. Aha, nie umiesz tutaj, dobra, to umyj tu ręce. No, jeśli chodzi o młodego, no to wiadomo, że tutaj teoretycznie młodym się zajmują nasi postumiusi, w praktyce Apiusem zajmuje się przede wszystkim pan służba, no bo tak też to tutaj wygląda. On ma 3 dni do zmiany grupy wiekowej. Katosław, ciężka decyzja, spróbować go podnieść, jasne, próbuj podnieść. O, pogorszenie oceny masz. Kato, ty dzbanie. A, ty nie możesz, Kato, w pracy... Ach, nie możesz. Normalnie. To pracuj normalnie. Bo myślałam, że on w pracy może pracować nad sprawnością fizyczną, ale widzę, że nie. I nie wiem, czy znowu nie pochrzaniłam sobie części The Sims, bo w którejś części The Sims wydaje mi się, że w pracy można było ustawić Simowi, żeby właśnie nad swoją sprawnością fizyczną pracował. Czy pan służba możesz mi przygotować jedzenie? Czy on ma problem z tym? Bo ja bym chciała więcej opcji służba, obowiązki, przydziel zadanie, przyrządź posiłek na przyjęcie. Spięta jesteś, gdyż z nożem w plecach wierny sim lub simka obgaduje przyjaciela albo przyjaciółkę. Aha! Wiem, bo ty do Brutusa coś mówiłaś. Ale proszę bardzo, idź. Taka zmieszana w ogóle, bo czujesz się dziwnie, prawda, Marcelka? Oczywiście, że się czujesz dziwnie. O, tu jest jakieś śniadanie. Nawet zapomniałam, ale dawno nie grałam, więc stąd zapomniałam. Katosław wrócił z pracy. Katosław, zmień sobie strój na taki bardziej katosławowy. Możesz być na ten. I chodź się tutaj poteleportuj, bo ja bym chciała, żebyś ty tutaj z romantycznych, z czułości okazał czułość swojej żonie. Oho! A ty mu powiedz, że się dziwnie czujesz.
Shamagra. Sublurf Baroda.
Tak, powiedz mu, że się dziwnie czujesz. Kato, coś mnie mdli.
Close.
Tu sobie weźmiesz porcję i ty też, Kato, sobie weź porcję.
Rozmawiaj o zestresowaniu z nią.
Donna Hishina.
W ogóle jak pusto jest w tym domu, też to zauważacie. Też mi piszecie, ale pusto, taki wielki dom i tak pusto i to jest racja. Może zorganizujmy jakieś przyjęcie, bo pamiętam, że w zasadach było coś o organizowaniu przyjęć, ale ja to ja, więc niespecjalnie mnie to... Nie no, jak pomyślę o tych przyjęciach w Simsach, jak oni wszyscy będą się tu zachowywać, to mi się odechciewa. Zdecydowanie mi się odechciewa. Ale Kato, możesz posprzątać po sobie, natomiast musisz się z Marcelką pożegnać, gdyż idziesz do naszej siłowni tutaj i będziesz sobie ćwiczył. A Marcelka w tym czasie co robisz? Jeju, gdzie ty idziesz zmywać? Aż tam daleko idziesz zmywać? Na serio? Ale za to możemy zrobić tak, że Purchle użyje pieluszki, a ty go obudzisz i przewiniesz. No bo ty masz instynkt macierzyński, prawda? Oczywiście, że tak. Oho! Apius płacze. Apiusie, mój drogi, idziemy cię przewijać. Pytanie jest też dużo o to, czy wróci Apia. Czy wróci... Boże, jak on się nazywa, bo ja mu zmieniłam imię, ja pamiętam jego pierwotne imię. Pamiętam jego pierwotne imię, nie pamiętam... O, Fabius. Czy on też wróci? Natomiast no nie mogę wam powiedzieć, bo to by były spoilerki, prawda? Więc bardzo proszę, Marcela, tutaj twój instynkt macierzyński niech się uaktywni. A Katosława sobie ćwiczy. O, jak słodko wyglądasz z Apiusem, Marcelka. W ogóle wiecie, że oni mają po 11 dni zmiany grupy wiekowej? To jest hit!
Balbishnuko.
Zresztą już tyle czasu minęło od premiery wyzwania rzymskiego. Ty chciałaś mu czytać przez 2 godziny. Czy my mamy coś dla dzieci? Dla małych dzieci, kiedy jest zima, no bo fajnie by było, żebyś ty sobie wypełniała tę swoją aspirację. Ale chyba nie możesz takiemu małemu dziecku czytać.
Horn. So.
Baw się w akuku? A ty ćwicz dalej. O, jak słodziutko, a ten tylko chodzi i sprząta. Ale to bardzo dobrze, przynajmniej mamy czysto w domu. I połóż tutaj spać Apiusa. Pytaliście się mnie też, czy nie chcę tutaj innych ludzi wprowadzić jako służbę i powiem wam szczerze, że to miałoby sens, bo ten dom jest faktycznie pusty i oni powinni mieć więcej służby, ale w rozgrywce jest ciężko, kiedy jest tylu simów. A ja jestem trochę ostatnio przemęczona wielką ilością simów przez Śnieżkę chociażby, czy Skaja, więc tutaj wiem, że jest pusto, ale może sobie wyobraźcie, że tutaj jakaś służba chodzi, o, że coś niż, że ja bym miała nimi wszystkimi grać, ale też dawaliście znać, że mogłabym pomyśleć o współlokatorach i to też jest myśl, że moglibyśmy pomyśleć o tym. Tylko nie pamiętam, jak się dawało ogłoszenie o współlokatorach. Czy to było gdzieś w domu? Miej dziecko, zmieść... O, tutaj, o współlokatorach. Że faktycznie mógłby ktoś tutaj jeszcze mieszkać.
Jest to fakt. Bo przynajmniej ktoś by tutaj chodził i ja bym nie musiała tym kimś sterować. I mamy nowy dzień. I czy wy to widzicie? Marcela już ma brzuszek i już wie. Ona już wie. Pokaż nam ten brzuszek, bo ty jesteś, no tak, ty masz właśnie figurę z pus, więc od razu tutaj widać przy pierwszym trymestrze już tak konkretnie, że jesteś w ciąży. Oczywiście Kato o tym jeszcze nie wie, więc Marcela powinna się zastanowić się teraz nad tym, w jaki sposób Kato o tym <laughs> powiesz, żeby on to przyjął jakoś pozytywnie, bo no dość jasno dał do zrozumienia, że dla niego dzieci nope. Ale na razie mamy tutaj żadnego potu. Kato zamierza korzystać z ławki do wyciskania ciężarów, ale zauważa, że poprzednia osoba zostawiła na sprzęcie obrzydliwy plamę potu. Czy Kato powinien zgańć winowajcę, czy po prostu to wytrzeć? Wytrzyj to. Tym razem odpuszcza winowajcę, ale jeśli się to powtórzy... No nie, no wytrzyj, wytrzyj. W sensie boję się, że jakbym dała, że zgań, to się okaże, że to jakiś szef jeszcze nas wywalą z pracy. Weź sobie kąpiel z bąbelkami. Flavio, Boziu, Marcelo, zasługujesz na to. W ogóle tutaj jestem przyzwyczajona właśnie, że Flavia tutaj spała. No co ty robisz? Weź kąpiel z bąbelkami. No, idź sobie brać tę kąpiel. Tutaj specjalnie wszystko jest przygotowane dla ciebie. Ach, i masz te włosy z grzywką przy kąpieli. Dlaczego? Kato, dostaniesz awans? Kato, nie wygłupiaj się, że go nie dostaniesz. Pracujesz ciężko? Proszę mi tu ciężko pracować. Mam nadzieję, że ten awans będzie, bo jeszcze dzisiaj muszą być walki gladiatorskie. Potencjalna współlokatorka. O, możesz być tutaj. Przyjazne powitanie. Wyglądasz na osobę, która może tutaj mieszkać. Przyjmij jako nową współlokatorkę.
Aw. Wobi. Neb.
A ty sobie idź.
Zarpy.
I my jej damy ten pokój. Przydziel łóżko, prawa strona do Samira. To będzie pokój Samiry, bo tutaj był pokój Fabiusa, więc on już tak zostanie. Tak, nawet nie wiesz, jak się cieszę, że już wkrótce będziemy razem mieszkać. Jeżeli zrobisz trochę miejsca wokół mojego łóżka, będę mieć gdzie ułożyć swoje rzeczy. No, to masz miejsce wokół swojego łóżka, to chyba powinnaś sobie ułożyć swoje rzeczy. A teraz idziemy sobie wziąć resztki. I Marcela, myśl o tym, jak powiesz Kato. I co mu powiesz? A przynajmniej będziemy mieć jakichś ludzi tutaj, powiedzmy, że służbę. Może to było faktycznie dobry ruch. Czy możesz usiąść tu, Marcelka? Chodź, usiądź sobie. <gasps> Kato dostał awans na stanowisko zawodowy kulturysta. Kato awansował i teraz będzie pracować jako zawodowy kulturysta. Kato będzie teraz zarabiać dodatkowe 10 simoleonów na godzinę, otrzymując w sumie 57 simoleonów na godzinę. Kato otrzymuje bonusy 330 simoleonów, maszyna do ćwiczeń siłowych i nowe ubrania. Czyli Katosław, ty jesteś teraz na jakim poziomie swojej pracy? Ty jesteś teraz na szóstce. No to już całkiem, całkiem dobrze. Zaczynasz pracę w środę dopiero. Chodź sobie zmień strój, ponieważ faktycznie teraz ja bym chciała, żebyś ty się przeszedł z Marcelką na spacer. Więc działania dodaj do grupy. Marcelko, na razie zaprzestań sobie grania w szachy ze swoją koleżanką i zmień sobie strój, żebyś miała taki ładny, bo ja jej troszkę pozmieniałam stroje i ja bym chciała, żebyś powiedziała teraz, Kato, o tym, że jesteś w ciąży. Ale pójdziecie sobie tutaj na taki spacerek, bardzo proszę, podejdźcie tutaj razem. W sensie, Kato to trafi od razu, a ty musisz jeszcze tu dotrzeć, ale dasz radę, nie? Przejdziesz te kilometry. Pół dnia ci to zajmie tak naprawdę, a Kato będzie tam czekać na ciebie. Chodź, chodź. Pięknie. I teraz Marcela, wiesz, podejdź go. <laughs> Jaką mam minę taką, stary, widać po mnie. <laughs> Nie przemijającą miłość, ale z intymności możesz tutaj pogładzić go po policzku.
Jessa Crow.
Bardzo ładnie. Kato, i chodź tutaj, zapytaj się jej, o czym ty, Marcelo? Jaki wiatr jest? A to kto? Brutus! Kolega Brutus! Nie świecił się, bo ma ubranie takie co zwykle. Podejdźcie sobie tutaj razem. Marcelko, chodź. To miał być spacer. Słyszysz? Miał być spacer. I Kato, zapytaj się jej, publicznie wyznaj miłość, zapytaj się jej, co ona ci chciała powiedzieć.
Yona Mibzl Yachu.
Oho. Marcela nie chce tego. O, problemy, problemy mamy w naszym gniazdku. Zrobisz tutaj z przyjaznych to jest? Podziel się wielkimi wieściami. Powiedz mu, Kato, bo ja jestem w ciąży.
Tevene Elfris? <laughs> Molo Vide!
Oh, Schwanza.
Tak, Kato, ale ty, mój drogi, nie, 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 żadne radości, bardzo proszę z podłych tutaj kłótnie, kłóć się. A może być o karierę, po prostu pokłóć się z nią. Ponieważ, moi drodzy, Kato ma tutaj jasne rozwiązanie na to. Jaka ciąża w ogóle? O czym ty do mnie mówisz? Trzeba załatwić tę sprawę, Marcela. Nie będzie żadnego dziecka, a Marcela mu powiedz, że nie zgadzasz się na to, że ty chcesz być w ciąży, a on ci powie, że nie, pójdziemy do tego pana, co sprzedawał Flawi <laughs> te dziwne i różne mikstury na targu i że ty pójdziesz po to i żadnego dziecka tutaj nie będzie.
Pocket Benorf.
Wiesz, herbatę ziołową z gry o tron, czy co oni tam pili. Skrzycz ją.
Clevite Vanu Sublur.
Że dlaczego ty chcesz w ogóle to dziecko?
Ibarau.
Umrzesz. A ty mu powiedz, że to, że ciąża nie znaczy od razu, że umrzesz.
I skrzyczysz go też. Bardzo proszę, tak. Publiczna kłótnia tutaj musi być. A Kato jej mówi, że on nie chce jej stracić. On nie może jej stracić.
Lissarax. Ah, Lavine.
Fazoo.
You Nulfig.
A ty mu powiedz, że nie, że ty się tak nie bawisz.
Bahira Ruthe.
Właśnie tak, nie bawisz się tak. Dynamika rodziny trudna, tak, możecie mieć teraz trudną dynamikę rodziny. I ty tutaj zrób z podłych, złośliwość, obraź, wykrzycz zakazane słowa.
Buena.
Że co ty się mnie nie słuchasz, kobieto? Jesteśmy w Rzymie, masz się mnie słuchać. Antycznym. Czy jakimś tam, nie wiem co to było.
Soda Sinia.
W każdym razie dawno temu. Dawno i nieprawda.
Zaguni Swart. Kenkuya Slackum.
Nie, nie rozmawiaj z nim normalnie. Nie rozmawiaj z nim normalnie. Ty masz czuć urazę, a wy to sobie tak gadacie jak takie gołąbki. Wykrzycz jej zakazane słowa. Bardzo ładnie.
Oh, Ampadorna.
Marcela i... O tak, Marcela jest zła. Marcela, idź. Bo Kato powiedział, Marcela do domu. Więc Marcela, robisz Marcela do domu teraz. Idź tutaj z wściekłości zrobisz kupę. <laughs> Natomiast Kato, możesz sobie pochodzić tutaj w przód i w tył. O tak, do przodu i do tyłu, bo to jest twoje teraz rozkminianie, jak to załatwić. Masz pieniądze i myślisz sobie, no dobra, dobra. Widzicie, to jest tak jak czasami się zastanawiacie nad czymś, macie tak rękę przy ustach i tak myślicie, co tam zrobić, co tam zrobić. No to Kato właśnie tak, dlatego chodzi do przodu i do tyłu, zastanawiając się nad swoim życiem, a tak naprawdę nad tym, w jaki sposób ogarnąć tutaj temat. No i tak jak wam mówiłam, on wykminił sobie, że trzeba znaleźć miksturkę, którą chce Marceli podać. Tylko zanim to zrobi, to idź sobie weź resztki. Jak widzicie, Kato udał się do marketu ze specjałami. <laughs> Rzymskie specjały, trucizny na każdą okazję. Chodź, chodź. Wprawdzie tutaj sprzedawcy nie ma, ale wiesz, musisz grać, pozory muszą zostać tutaj utrzymane. Więc podejdź sobie tutaj. Rzymskie specjały. Czy jest tutaj ktoś, z kim... No nie, nikogo tutaj nie ma. Uuu, Natalia Wojewoda, jaka ty jesteś ładna. W każdym razie, jak mówiłam, Kato tutaj przyszedł sobie do rzymskich trucizn na każdą okazję. A w tym samym czasie Marcela, która bardzo dobrze zdaje sobie sprawę z tego, że jeżeli Kato faktycznie tak stwierdzi, to ona za bardzo tutaj nie ma nic do gadania, ponieważ niestety żyje w takich czasach, gdzie Jest, Jezus, nie, zwymiotuję, jak to powiem. <laughs> Zwymiotuję, jak to powiem. O, jest własnością męża. Bleh. No, nie ma za bardzo tutaj nic do gadania. Jest przerażona, nie chce tego dziecka tracić, bo to jest jej największe marzenie. Ona bardzo chciała być mamą, ma okazję być mamą i nie zamierza tutaj poddać się woli Kato, więc nie pozostało jej nic innego, tylko od męża, z którym nie może porozmawiać, który jest głuchy na jej argumenty i wymyślił sobie, że ona urodzi i będzie rodząc od razu umrze, musi uciec. Więc Marcela w momencie, kiedy Kato wyszedł po wszystkie te dobrości dla niej, spakowała się pod suknię, włożyła wszystkie swoje kartony <laughs> i postanowiła uciec. I zastanawiacie się pewnie, gdzie Marcela może uciec. Jedyne miejsce, w które Marcela może uciec i czuć się jako tako chciana, nie, to bardzo złe słowo jest, ale jedyne miejsce, do którego ona może uciec, to jest dom jej rodziców. A więc Marcela długo się nad tym nie zastanawia. I fakt, jej rodzice są dla niej straszni, ale Marcela ma dziecko, dziecko Cato Postumiusa, a Cato Postumius to są pieniądze i pozycja. A więc jej rodzice nie mają nic przeciw temu, żeby Marcela się u nich zatrzymała, natomiast nie zmienia to faktu, znaczy nic przeciwko, oni by woleli, żeby siedziała u Cato, natomiast wpuszczą ją tam właśnie dlatego, że ma to dziecko. A z Katosławą zostaje jego brat Apius. O czym oczywiście Kato nie wie, że to jego brat. Ja na ten moment się z wami żegnam. Prawdopodobnie gdzieś w trakcie będziecie mieć jakieś cutsceny albo zobaczę jeszcze, jak to zmontuję. Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek pełen dramy ciążowej się wam spodobał i życzę wam wszystkiego dobrego. Trzymajcie się cieplutko. Cześć!